Zmiana nie ma być perfekcyjna, ale ma być Twoja. I teraz weźmy to i przenieśmy na temat kreowania siebie. W rzeczywistości dwa zero nie chodzi o to, żebyś nauczył albo nauczyła się kilku technik. Chodzi o to, żebyś zaczął albo zaczęła funkcjonować w innym standardzie, w innym rytmie, w innym sposobie reagowania, w innym prowadzeniu siebie. I to nie dzieje się przez to, że obejrzysz odcinek i wiesz. To się dzieje przez mikroruchy, które budują Twoją tożsamość. I efekt IKEA jest tu jak sekretne paliwo. Kiedy sam, sama współtworzysz swój rytuał, swój system, swój kod, to zaczynasz to traktować poważnie. Bo to nie jest już kolejna metoda z internetu, tylko to jest Twoja konstrukcja. I teraz zamiast pytać, jaki nawyk powinienem albo powinnam mieć, zapytaj, jaki mały element dnia mogę zbudować tak, żeby stał się mój. Czyli nie kopiować, tylko stworzyć wersję, z którą Twoja podświadomość wejdzie w reakcję. Bo Twoja podświadomość nie zmienia się od słów.